Dzień dobry. Dzisiaj będziemy kontynuowali diagnostykę całego układu podciśnieniowego Volvo S osiemdziesiąt, rocznik dwa tysiące piąty. Dla przypomnienia, w poprzednim epizodzie podczas jazdy pojawiła się na desce rozdzielczej kontrolka ostrzegawcza i komunikat Motor Service Vereist. W dodatku nastąpiło przejście w tryb awaryjny i redukcja mocy. Dlatego po dotarciu do celu podłączyliśmy interfejs diagnostyczny w celu rozpoznania problemu. Wyświetlił się kod usterki E C M sześćdziesiąt osiem zero pięć, regulacja ciśnienia doładowania, usterka przepływu. Następnie przeprowadziliśmy pierwszy etap diagnostyki całego układu podciśnieniowego. Na tą chwilę wiemy, że mamy sprawny zawór sterujący podciśnieniem, wężyki zasilające oraz przednie i tylne mocowanie silnika. Jeżeli nie było możliwości, to przy tej okazji zapraszam do obejrzenia poprzedniej części. Dla pewności przypomnę jeszcze całą listę podzespołów systemu podciśnieniowego: pompa podciśnienia, elektropneumatyczny zawór sterujący turbosprężarką, zawór regulacyjny ciśnienia doładowania, elektromagnetyczny zawór sterujący podciśnieniem, przednie i tylne mocowanie silnika, wężyki łączące wymienione podzespoły w cały system. Wobec tego teraz będziemy kontynuowali sprawdzanie pozostałej części systemu podciśnieniowego. A oto nasze tylne mocowanie silnika, widziane z góry i jego zasilanie w podciśnienie. Mam pewne podejrzenia dotyczące szczelności tylnego mocowania silnika i w związku z tym zaraz przeprowadzimy testy. W porządku, cały system mamy już połączony do testów. Pompka jest połączona z przewodem od zaworu podciśnienia. I teraz przewód idzie w dół, w tą stronę i skręca do trójnika. Z trójnika system łączy się z przewodem podciśnieniowym od tylnego mocowania silnika, a w drugą stronę łączy się z przewodem podciśnieniowym od przedniego mocowania silnika. Ten przewód jest teraz odłączony od przedniego mocowania. Po prostu zatkam go w ten sposób i rozpoczynamy sprawdzenie szczelności systemu podciśnienia z tylnym mocowaniem silnika. No i mamy nieszczelność. W takim razie następna próba. Tylne mocowanie nie trzyma podciśnienia, jest do wymiany. Kontynuujemy diagnostykę układu. Teraz zdejmę osłonę górną silnika, a następnie poluzuję opaski zaciskowe i zdemontuję ten przewód elastyczny układu dolotowego.
Nasadka numer siedem albo wkrętak. Przewód do kolektora dolotowego mam już zdemontowany. Tak więc pozostałe elementy układu podciśnieniowego mam odsłonięte i przejdę do omówienia całego układu podciśnieniowego Volvo S osiemdziesiąt Diesel. Na początek rozpoczniemy od pompy podciśnienia zasilającej system, która znajduje się w tym miejscu. Następnie z pompy wychodzi tym przewodem zasilanie do wspomagania układu hamulcowego. I teraz wracamy do pompy. Widzimy, że tutaj wychodzi kolejny przewód, który zasila wszystkie pozostałe podzespoły naszego układu podciśnieniowego. I ten przewód wędruje sobie tędy, z tej strony i tutaj idzie dalej pod spodem, tędy w dół, do tego trójnika. I teraz od tego trójnika tym przewodem idzie zasilanie na zawór sterowania podciśnieniem dla przedniego i tylnego mocowania silnika. On sobie wędruje tędy, w całym tym makaronie, tędy i tu dochodzi do zaworu sterowania podciśnieniem, z którym łączy się, jak widać, od dołu. I teraz od tego zaworu tym przewodem, który wychodzi z lewej strony, idzie zasilanie w podciśnienie do przedniego i tylnego mocowania silnika. To jest ten przewód. Wędruje sobie tędy i dochodzi do drugiego trójnika. Z tego trójnika mamy zasilanie przedniego mocowania silnika i w drugą stronę zasilanie tylnego mocowania silnika, którego teraz nie widać, ale niedługo do tego przejdziemy. I teraz wracamy z powrotem do poprzedniego trójnika. Z tego rozgałęzienia w dół zasilany jest zawór sterujący turbosprężarką. Tutaj jest ten zawór, schowany za tym przewodem. Przymocowany jest bezpośrednio do silnika na dwa torksy trzydzieści, na górze i na dole. I zasilanie zaworu rozwiązane jest w ten sposób, że przewód, który biegnie tędy, łączy się z zaworem z lewej strony. Natomiast z prawej strony zaworu sterującego turbosprężarką wychodzi przewód zasilający zawór regulacyjny ciśnienia do ładowania turbosprężarki. I ten przewód wędruje sobie tędy i idzie na tył, w dół silnika, do zaworu ciśnienia do ładowania turbosprężarki. Jasne, prawda?
Teraz zdemontuję zawór sterujący turbosprężarką w celu sprawdzenia szczelności układu podciśnieniowego. Jak widać, dostęp do zaworu nie jest łatwy. Odkręcamy za pomocą Torx trzydzieści. Górną śrubę mamy już zdemontowaną i tutaj taka mała wskazówka. Najlepiej tej dolnej śruby nie odkręcać do końca, pozostawić tylko zluzowaną. Potem łatwiej będzie zainstalować ten zawór na swoje miejsce.
I teraz rozłączę zasilanie zaworu. I tutaj podpowiedź, żeby nie wyciągać tej sprężyny, a jedynie wcisnąć z tej strony, żeby rozpiąć wtyczkę.
I teraz wyciągnę zawór. I w końcu mamy pełen widok na elektropneumatyczny zawór sterujący turbosprężarką. I tak jak już wcześniej wspominałem, ten przewód idzie od pompy i na tym trójniku następuje rozdział podciśnienia, a tym przewodem zasilającym z lewej strony następuje zasilanie zaworu. Natomiast z prawej strony tego zaworu wychodzi zasilanie na zawór regulacyjny ciśnienia do ładowania turbosprężarki. Wężyk ten wędruje sobie o tam, na tył, w kierunku turbosprężarki.
I teraz przeprowadzę test szczelności układu poszczególnych elementów. Porozpinam ten trójnik. Najpierw sprawdzę szczelność układu od trójnika do pompy podciśnienia. Następnie od trójnika do zaworu regulacyjnego podciśnienia i od trójnika do elektropneumatycznego zaworu, a na koniec od elektropneumatycznego zaworu do zaworu regulacyjnego ciśnienia do ładowania turbosprężarki.
To było sprawdzenie szczelności układu do pompy podciśnienia. Układ jest szczelny. Teraz sprawdzenie szczelności przewodu zasilającego od trójnika do zaworu regulacyjnego podciśnienia. Przewód od trójnika do zaworu regulacyjnego podciśnienia jest szczelny. I teraz sprawdzimy sobie szczelność od trójnika do zaworu elektropneumatycznego. Hello? Coś nam tu nie działa. W tej sytuacji rozłączę prawy przewód zasilający zawór regulacyjny ciśnienia do ładowania turbosprężarki i sprawdzę szczelność elektropneumatycznego zaworu sterującego turbosprężarką. Zatkam tutaj wyjście na zawór regulacyjny ciśnienia do ładowania turbosprężarki i sprawdzę teraz szczelność zaworu elektropneumatycznego. I chyba mamy problem z zaworem sterującym turbosprężarką.
Sprawdzę jeszcze szczelność pompki.
Pompka szczelna.
A tak przy okazji, tutaj jest numer katalogowy. Wszystko wskazuje na to, że przyczyną nieprawidłowego działania układu podciśnieniowego jest niesprawny zawór sterujący turbosprężarką. W takim razie zawór jest do wymiany.
Teraz sprawdzimy szczelność połączenia pomiędzy elektropneumatycznym zaworem a zaworem regulacyjnym ciśnienia doładowania turbosprężarki.
Może jednak użyję innej pompki.
Ciśnienie utrzymuje się. Układ szczelny.
Teraz będziemy kontynuowali diagnostykę pod silnikiem.
Teraz zdejmę osłonę dolną silnika.
Leżę sobie teraz pod silnikiem. Mamy ciąg dalszy sprawdzania podciśnieniowego układu pneumatycznego i funkcjonowania jego poszczególnych elementów. Teraz będę chciał rozłączyć ten wężyk, żeby podłączyć do niego pompkę podciśnienia w celu sprawdzenia poprawności działania tego zaworu regulacyjnego ciśnienia do ładowania widocznej tu turbosprężarki. Zaraz podpinam ten dodatkowy wężyk do zaworu. Ok, wężyk mamy podłączony, pompka podciśnienia jest na miejscu i jest podłączona. I teraz, gdy będzie wzrastało podciśnienie, wówczas ta dźwignia w tym miejscu wraz ze wzrostem podciśnienia powinna opuszczać się w dół. No to sprawdzamy, czy wszystko działa jak należy.
Mamy zadane zero przecinek pięć i jak widać, ta wartość podciśnienia nie ulega zmianie. Luzujemy zawór i jeszcze raz. I ponownie mamy zero przecinek pięć. Podciśnienie nie zmienia się. Wygląda na to, że jest w porządku. Wyłączam podciśnienie w pompce. Podsumowując diagnostykę układu podciśnieniowego, do wymiany będą niesprawny elektropneumatyczny zawór sterujący turbosprężarką oraz tylne mocowanie silnika. Przeprowadzone testy wykazały, że oba podzespoły są rozszczelnione i przez to mogą zakłócać pracę całego układu podciśnieniowego. Oba podzespoły mamy już zamówione i są w drodze. W tej sytuacji mamy teraz czas na rozbiórkę i oględziny tego, co jest w środku w niesprawnym zaworze sterującym turbosprężarką. Z tego co widzimy, to nagromadziło się tu dużo zanieczyszczeń. Widzimy, że uszczelka zachowała elastyczność. Tutaj też mamy dużo zanieczyszczeń. Być może to one miały wpływ na awarię. Nawet gdybym teraz ten zawór wyczyścił, to nie da się go złożyć.
Wydaje mi się, że przesuwa się z za dużym oporem. Jeszcze zdejmę tą uszczelkę. Wobec tego diagnostykę możemy uznać za zakończoną. W kolejnej części wymienimy niesprawne podzespoły układu podciśnieniowego. Już teraz serdecznie zapraszam. To wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że się podobało. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia.